Siemanko, ja jestem Polski Let's Playowiec i dzisiaj zaprezentuję wam moją pierwszą paczkę z modyfikacjami do Minecrafta. Może zacznijmy od lewego górnego rogu. Tam mamy nazwę paczki PlayPack wersja jeden zero. Pod spodem są wyświetlane F P S-y. Natomiast na dole level pierwszy. I pod levelem pokazane są, pokazany jest status, y, levela, czyli mamy jeden punkt na siedemnaście. Gdy będziemy mieli siedemnaście na siedemnaście, wtedy wbije nam się level. Ym, dobra. No i mamy oczywiście jeszcze dzień. Dzień jest zerowy jak na razie. Ok. Zacznijmy od pierwszej modyfikacji. Forge. Bez tego nie działałoby, nie działałyby nam inne mody. Więc tak. To jest coś podobnego jak modloader. Ok. Następna modyfikacja to Optifine. Dzięki niemu, y, może, y, nasz Minecraft jest bogatszy o płynność, że tak można powiedzieć, i mamy dwa razy więcej F P S-ów. Ja w tym wypadku jakoś tak niekoniecznie mam, ale ma, może ustawienia mam za duże. No dobra, nieważne. Y, kolejny to jest Rei map. Jest to minimapa, którą dodałem, żeby można było szybko się odnaleźć w, w naszym świecie. Dobra. Inventory Tweaks. Jest to modyfikacja, która porządkuje nam ekwipunek. Jeżeli mamy porozwalane rzeczy, to sobie szybko uporządkujemy jednym kliknięciem. Ok, Craft Guide. Gdy naciśniemy G, pokazują nam się wszystkie recepturki, co z czego można zrobić. Teraz nie, może, nie musimy się martwić, że nie pamiętamy, jak to się robiło. Ok. Kolejną modyfikacją jest Wars Mod. Ta modyfikacja, mam nadzieję, że sprawi wam dużo frajdy. Możecie nawet rywalizować ze swoimi kumplami w trybie multiplayer. Custom N P C Mod. Tu ta modyfikacja dodaje nam, jak sama nazwa mówi, N P C, a tak zwanie, tak inaczej, y, czyli naszych podwładnych, którzy przybędą nam na ratunek podczas zagrożenia.
Na przykład gdy jakiś spider nas atakuje. Dobrze. Better Fonts. To jest czcionka pogrubiona. Oczywiście teraz dużo lepiej wygląda nasza polska czcionka i dużo przyjemniej się gra. Ok. Show Durability. Jest to modyfikacja, która dodaje nam do broni, zbroi, do, po prostu do naszego ekwipunku, który nosimy, który nas ochrania, wytrzymałość. Jak widzimy, tu mamy diamentowy miecz i mamy durability, czyli wytrzymałość tysiąc pięćset czterdzieści pięć z tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa. Lecimy dalej. In-game info. To jest właśnie ten, to są właśnie te informacje, to są właśnie te informacje w górnym lewym rogu. Dobra. I zostały nam ostatnie dwie modyfikacje. Tree Feller i Ruins Mod. Ruins Mod pewnie już znacie z poprzednich wersji Minecrafta. Jest to bardzo fajna modyfikacja, mm, która dodaje do naszego Minecrafta nowe dungeony, w których są poukrywane pułapki i różne ciekawe, ym, jakby to powiedzieć, różne ciekawe, o. Dobra, nieważne. Możemy zdobyć różne ciekawe, o, materiały. Na przykład diamenty czy coś takiego. Ok. A natomiast Tree Feller zaraz pokażę, tylko muszę stąd wyjść. Jest to modyfikacja, dzięki której ścinamy drzewa za pierwszym razem. Zetniemy jeden klocek i poleci całe drzewo. Natomiast gdy trzymamy Shift, wtedy nam nie zetniemy całego drzewa. Ach, zapomniałem. Okej. Patrz, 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 ta, ta, ta. Całe drzewko poszło. Okej. Nie trzymałem teraz Shifta. Natomiast teraz będę trzymał Shift. Jak widzicie, tylko jeden klocek, ten, który rozwaliłem. Ok. Mam nadzieję, że Wam się paczka podoba. Zapraszam do oceniania filmu. Narka.